Szanowni Państwo, pragniemy dziś przedstawić portret drugiej żony profesora Stanisława Grabskiego, matki Anny i Stanisławy Grabskich, Zofii ze Smolików. Pierwsza żona Grabskiego, Ludmiła, była lekarką. W tysiąc dziewięćset piętnastym roku, niosąc pomoc chorym na tyfus, zaraziła się tą straszną chorobą i zmarła. Przed śmiercią oddała swoją rodzinę opiekę młodej pielęgniarki Zofii. Zofia, córka, córka Leonarda i Antoniny Smolików herbu Kotwicz, przyszła na świat drugiego marca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Była jedną z pierwszych polskich harcerek we Lwowie. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku wyszła za mąż za Stanisława Grabskiego, a w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym przyszła na świat ich pierwsza córka, Anna. Trzy lata później urodziła się druga, Stanisława. Córki w swoich pamiętnikach wspominały matkę jako osobę bardzo troskliwą i uzdolnioną. Czytamy. Matka wieczorem grała na pianinie mazurki Chopina, poloneza Ogińskiego i różne inne utwory. A ja siadałam z boku fortepianu i słuchałam, jak to w nim gra. Z czasem matka posłała nas na naukę gry na fortepianie do swojej znajomej, panny Lapiżanki, która z trudem się utrzymywała i bardzo potrzebowała uczennic. Hania robiła postępy, bo miała słuch absolutny. Zofia, zwana w rodzinie dziadowinką, bo, żoną, bo była żoną dziadka, była osobą niesłychanie zaangażowaną w życie polityczne i społeczne. W czasie pierwszej wojny światowej pracowała jako wolontariuszka Międzynarodowego Czerwonego Krzyża. Bardzo ciekawa bieżących wydarzeń, chętnie podejmowała na ten temat rozmowy. Bliscy zapamiętali wieczorne spotkania w salonie, które były jej ulubionym punktem dnia. Lwowski zwyczaj salonowych dyskusji kontynuowała po drugiej wojnie w nowym domu w Sulejówku. W naszej szkolnej Izbie Pamięci Rodziny Grabskich przechowujemy zdjęcia i pamiątki dziadowinki, jej torebkę, puderniczkę firmy Coty, bilety wizytowe w języku polskim i francuskim, okulary, dowód osobisty, apaszki, sztućce z monogramem Z G oraz dwa portrety. Jeden z nich, pędzla córki Stanisławy, oraz drugi, widoczny za mną pastel autorstwa jej siostry, zwanej w rodzinie ciotką Bemową. Ponadto przechowujemy w izbie jej liczną korespondencję.
Po śmierci męża, profesora Grabskiego, Zofia borykała się z chorobą serca. Pewnego dnia dostała dziwnego bólu. Sprowadzony z Warszawy lekarz stwierdził zawał i kazał wieźć do szpitala. Tam okazało się, że zawał był bardzo rozległy. Miała świadomość, że umiera. Zmarła piątego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Zachęcam do zainteresowania tą postacią i śledzenia naszego szkolnego fanpage'a, na którym zamieszczamy zdjęcia pamiątek po dziadowince.